Pisane dźwiękiem.
Polskie Radio jest od ponad 75 lat sejfem, skarbnicą kultury. W tej kulturze mieści się też czarowne zjawisko, jakim są ludzie z poczuciem humoru, ludzie, którzy rozdają uśmiech. Skromny, niepozorny, urodzony w Kołomyi Marian Załucki był naszym uśmiechem i uśmiechem Polonii na całym świecie. Aż do 13 kwietnia 1979 roku. Jaka szkoda, że odszedł tak młodo. Miał zaledwie 59 lat. Jeszcze wielu Polaków pamięta te znakomite wiersze, które zostały jako niepowtarzalna literatura. Postanowiliśmy z Janem Zagozdą zaprosić publiczność do studia imienia Witolda Lutosławskiego 24 lutego 2002 roku. Zgromadzona publiczność z zapartym tchem słuchała swojego ulubionego satyryka w obecności licznie zgromadzonej całej rodziny autora. Przyszli też przyjaciele, którzy z Marianem Załuckim jeździli po świecie. Chcemy, aby Państwo posłuchali tych przyjaciół, polskich aktorów i piosenkarzy. W skarbcu Polskiego Radia zachowała się taka pamiątka, mówi Mieczysław Pawlikowski, a potem autor.
Tuż przed wyjazdem do Stanów Zjednoczonych na tournée artystyczne Marian Załucki.
Zawsze mnie tu nawiedza ta bojaźń niemęska, czy występ mi się uda, czy klapa i klęska. Jeśli klapa, to jedną mam prośbę gorącą. Niech wyrzucą mnie przez okno. Niech ze schodów mnie strącą. Niech wyleją na gębę, niech co chce się stanie. Byle tylko było miękkie lądowanie.
Artyści na estradzie. Janina Jaroszyńska.
Proszę Państwa, moja pierwsza wyprawa za ocean, w ogóle pierwsza w wielki świat, to odbyła się właśnie z Haliną Kunicką i z Marianem Załuckim. I w czasie podróży to już tak bywa, że gdzieś tak po 2, 3 tygodniach następuje takie załamanie psychiczne. I ja pamiętam, miałam taki bardzo zły dzień, zły wieczór. Tak mi było tęskno. Myślę, Boże miłosierny, żeby tak pieszo chociaż przez ten ocean, ale czym prędzej do domu. I pamiętam, po koncercie już tak siedzimy w garderobie i ja mówię, Maniuś, tak mi jakoś głupio dzisiaj, wiesz. I w ogóle wszystko jest takie bez sensu. Mówię, i wiesz, Maniuś, żebym ja chociaż ładna była. A Marian tak na mnie popatrzy i mówi, Janka, nie przejmuj się, uroda przemija, a brzydota zostaje.
Halina Kunicka.
Taką historyjkę opowiem Państwu też oczywiście z wyjazdów naszych wspólnych do Stanów. Otóż grano tam filmy, jakich u nas w ogóle nigdy w życiu nie ma mowy, żebyśmy byli w stanie i mieli szansę zobaczyć. Były to filmy takie, powiedziałabym, lekko erotyczne. No i strasznie nas to interesowało. Zawsze chcieliśmy takie filmy zobaczyć. I kiedyś, będąc w Bostonie, mając wolne przedpołudnie, wybrałam się z Marianem do takiej zupełnie straszliwej, jakiejś najgorszej, jaka w ogóle może być dzielnicy, do kina, żeby obejrzeć któryś z tych filmów. Już nie powiem, że byłam jedną, jedyną kobietą, a sami mężczyźni na tym filmie byli. Ale co było zabawne, mianowicie Marian, siedzieliśmy w takim ostatnim rzędzie <laughs> i za nami już było tylko przejście. I raptem tak nad nami stanął taki ogromny, jakiś potwór, wielki, ogromny, 200 kilo. Ja byłam tak przerażona, że już nie wiedziałam, czy patrzeć na ten film, czy oglądać się, czy bać się.
A Marian do mnie mówi, nic się nie bój, nic się nie bój, ja w razie czego mam broń. No więc ten broń, to się okazało, <laughs> trzymał cały czas w ręku długopis na wypadek, gdyby ktoś nas zaatakował. To pamiętam, a w ogóle muszę Państwu powiedzieć, że jestem tutaj na tym dzisiejszym wieczorze i nie wyobrażałam sobie, jak to jest możliwe, żeby w takiej wielkiej, ogromnej sali siedzieli ludzie i nie mieli właściwie jakichś takich konkretnych występów estradowych i wszyscy wsłuchani siedzieli i no, nie byłam w stanie wyobrazić sobie, a tymczasem jest to dla mnie tak cudowne, tak czułe, tak ciepłe, tak wspaniałe przeżycie, że naprawdę będę długo, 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 długo pamiętać ten wieczór. I dzięki Państwu i dzięki przede wszystkim Marianowi. Dziękuję bardzo.
Rena Rolska.
Więc ja chciałam powiedzieć, że żeby przypomnieć sobie spotkania z Marianem, to musiałabym się cofnąć do zamierzchłych czasów ubiegłego wieku. Mianowicie w 1966 roku wyjechaliśmy razem do Stanów Zjednoczonych, zaproszeni przez tegoż wojewódkę na długi, trudny objazd Kanady i Stanów właśnie. Długo to trwało, wszyscy byliśmy zmęczeni. A Maniuś był zawsze wesoły, zawsze usłużny, grzeczny, skromny, odwrotnie proporcjonalnie, jeśli chodzi o tę skromność w stosunku do jego talentu. Zawsze tak było. No ale parę osób już tu wspominało jego kontakty z nim. Wobec tego ja posłużę się innym wspomnieniem, mianowicie chciałam przypomnieć Państwu perełkę spośród jego twórczości, perełkę, która mieści się w ogromnym sznurze pereł swojej twórczości, który nam zostawił. A ta perełka nosi tytuł Pan Słowik.
Denerwuje się pan Słowik. Już prawie 12:00, a tu pani Słowikowa wciąż nie wraca z miasta. On już sprzątnął, pozamiatał i pościerał kurze, lśni czystością całe gniazdko G2, niezbyt duże. Czas najwyższy, by się wreszcie zabrać do obiadu, a tu pani Słowikowej ciągle ani śladu. Co tu robić, co gotować? Rozpacz go ogarnia. Wczoraj byli w Rubelkowie i pusta spiżarnia.
Wreszcie wraca Słowikowa. Nie gniewaj się, stary, ale straszna dziś kolejka była po komary. O motylkach szkoda marzyć, a muszki mrożone, więc komary tylko wzięłam. Proszę, oto one. Weź je, oskub i wypatrosz i ugotuj w garnku. Ja nie mogę. Mam dziś koncert w Łazienkowskim Parku. Wszystkie miejsca wyprzedane, gałązki i loże, prasa będzie, recenzenci, sam pan Waldorf może. Jednym słowem wielka gala, nie jakaś chałturka. Przygotować więc się muszę i przyczesać piórka. Westchnął tylko biedny Słowik, przypiął fartuch z listka i do garów. Taki los już, gdy żona artystka. Znana, sławna, rozrywana i zarabia krocie. A pan Słowik także śpiewa, ale przy robocie. Jedną tylko ma dziś radość, tę chwilę upojną, kiedy czyta u Tuwima, jak było przed wojną.
Marian Jonkajtys.
Ja miałem ten zaszczyt i przyjemność występować w Buffo i w Podwieczorkach przy mikrofonie z Marianem Załuckim. Uwielbialiśmy go i również miałem tę przyjemność być z nim w Stanach Zjednoczonych właśnie u pana wojewódki. Muszę tutaj opowiedzieć, jak to do tego doszło. Mianowicie, jak wojewódka nas zaprosił, był przez jakiś czas w Warszawie. Ja go woziłem po Warszawie, to był rok 66. Wtedy tak co 2 minuty samochód gdzieś tak przejeżdżał na skrzyżowaniu w Warszawie. Ja jeździłem takim Fiatem zastawą, niedużym, wojewódkę woziłem i on mówi, słuchaj, a czy jak pojedziemy do Ameryki, mógłbyś być za szofera? Ja mówię, oczywiście, co to tam dla Polaka młodego jeszcze wtedy. Przyjechaliśmy do Stanów Zjednoczonych, on mi dał taki Impale samochód Chevrolet sześciocylindrowy, ogromny, z automatyczną skrzynią biegów. Ja się w ogóle nie wiem, tutaj się zmieściłyby chyba dwa tylko na tej scenie takie. Ja mówię, Janek, a może ja bym nie jeździł? No to on mówi, powiedziałeś słowo i będziesz jeździł. Dobrze. I Maniek Załucki, który był z nami, a który był mistrzem słowa, właśnie przestrzegł mi, mówi, uważaj, bo niby mówimy tym samym językiem, ale w Ameryce to zupełnie co innego znaczy. Zobaczysz, jak to będzie dalej w praktyce. Uważaj, bo na przykład po premierze wojewódka mówi, spotykamy się wszyscy w bufecie, ja stawiam. Myśmy tam nie dosłyszeli tego, ja stawiam i każdy tak przyszedł do tego bufetu, skromniutko coś żeśmy zamówili. Przy płaceniu okazuje się, że wszystko Jaś Wojewódka zapłacił. Więc na drugi dzień on mówi, no co, chyba znów się spotkamy w bufecie. Nie użył słowa ja stawiam.
Niektórzy z kolegów, jak sobie pomyśleli, prawda, ulżyli sobie wieczorem, no a potem wojewódki nie ma, każdy sam płaci. Właśnie przypomniał mi to Marian Załucki i zapamiętałem z tego okresu, posługuję się tak jak on, bo on zawsze miał kartkę, żeby się nie pomylić, jego przepięknymi fraszkami. Posłuchajcie Państwo. Szczodry solenizant. Postawił indyka i schab na gorąco, postawił sardynki i skumbrię w tomacie, postawił wódeczkę i piwo i w końcu postawił pytanie, kto płaci? Fatalna pomyłka. Trafił Jan do baru, choć laźni Jan szukał, więc się nie wykąpał, a tylko się splukał. Dziewczyna to jedyna obecnego lata możliwa do zdobycia część zamienna do Fiata.
Wojciech Wiliński.
Szanowni Państwo, kłaniając się pięknie pamięci o Marianie Załuckim, kłaniając się rodzinie, ja chciałem się pięknie ukłonić Halince Kunickiej, która jakże wzruszająco powiedziała, że tak pięknie, że Państwo w ciszy słuchają tego, co tam Marian Załucki mówi. Jestem przekonany, że Pan Bóg mu mówi: Marian, popatrz, popatrz, jak wszyscy o tobie pamiętają, spójrz, jak cię wszyscy kochają. Miałem zaszczyt występować z Marianem Załuckim, prowadzić podwieczorek, w którym on występował, występować z nim w teatrze Syrena. Króciutko chciałem Państwu jego taki czterowiersz przypomnieć z jego krakowskich czasów. Budzi się ze snu Kraków stary, dzwonią krakowskie zegary, ulica jeszcze pusta. Ten bije piątą, ten bije siódmą, to znaczy, że jest szósta.
Słuchaliśmy polskich aktorów w anegdotach o Marianie Załuckim. Dalszy ciąg za tydzień.